Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Początek roku to okazja nie tylko, żeby snuć plany, zamierzenia określać na ten rok, ale również okazja ku temu, aby podziękować. Stąd też ta dzisiejsza sesja w dużej mierze jest, czy była poświęcona, byśmy to wspólnie podziękowali wszystkim tym, którzy w tym 22 roku na rozmaitych płaszczyznach byli mocno zaangażowani na terenie powiatu legionowskiego, zarówno jeśli chodzi o działalność społeczną, gospodarczą, charytatywną, stąd też dzisiaj ukoronowanie tego zaangażowania w postaci rozmaitych podziękowań i gratulacji. Raz jeszcze za to wszystko chciałbym serdecznie w imieniu własnym i zarządu podziękować, zaczynając czy rozpoczynając od odpowiedzialnych społecznie, a kończąc na młodzieży zaangażowanej w szeroko pojętą kulturę ochrony środowiska. Chciałbym, drodzy Państwo, zwrócić uwagę na kilka tylko spraw, które myślę, że są istotne, bo każdy, kto śledzi naszą stronę internetową czy nasz kurier, to zapewne posiadł tą informację, ale jeszcze tylko ją wspomnę. Otóż ważna kwestia to, że w styczniu udało się podpisać z wojewodą mazowieckim dofinansowanie z Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych. Podkreślam to wyraźnie w tym momencie, dlatego że to jest kwota ponad 1,5 miliona złotych. Mieliśmy obawy co do tej kwoty, dlatego że pula środków przeznaczonych dla województwa mazowieckiego została w ubiegłym roku wyczerpana. Powiat był na, nazwijmy to, na liście rezerwowej. Udało się te środki powiększyć, tą pulę zwiększyć, stąd też to jest dobra informacja dla naszego budżetu i dla naszych również mieszkańców, że ta kwota trafia do budżetu powiatu legionowskiego i w dużej mierze również zasila tą stronę dochodową. Przypomnę, że mamy w tej chwili linię 7P i 8P, linie łączące Serock z powiatem, tak ogólnie mamy linię 10P generalnie łączącą Wieliszew z gminą Nieporęt przez tu oczywiście okolice starostwa i wreszcie od jesieni ubiegłego roku linię 9P, która łączy też tak ogólnie gminę Jabłonna z powiatem legionowskim. Wracamy, drodzy Państwo, już na początku tego roku do dyskusji, konsultacji związanych z koleją szybkich prędkości. Pamiętacie, proces rozpoczął się w 2020 roku, w 2021 były konsultacje, emocjonalne konsultacje. Efektem tego było tysiące pism, maili, petycji.
również ankiet. Pamiętacie też Państwo, że z początkowych czterech rozmaitych propozycji wyłoniły się w końcu 7. Była ożywiona dyskusja w poszczególnych miejscowościach, gminach, w Legionowie, w Wieliszewie, a także i w pozostałych gminach, może nie tak emocjonalnie, ale były. I ostatecznie powiat był uczestnikiem dwóch spotkań, w których koleje poinformowały, że ostatecznie wybrano do dalszych konsultacji dwie koncepcje, dwie propozycje, dwie alternatywy, tak zwana czwórka i szóstka. Chcę powiedzieć, że to były spotkania, w którym uczestniczyło miasto Legionowo, gmina Wieliszew, powiat. Były to spotkania informacyjne, nie były to spotkania konsultacyjne, tylko poinformowano nas, że takie propozycje będą przedmiotem konsultacji, które się zapewne rozpoczną na przełomie lutego i marca. I tak naprawdę zostały dwa, jakby powiedzieć, tory dalszych działań, dalszych konsultacji. To jest wariant czwarty, który zakłada odgałęzienie tej kolei szybkich prędkości na mniej więcej Warszawa-Choszczówka i potem przejście na teren powiatu legionowskiego przez osiedle Grudzie, Centrum Szkolenia Policji i część miejscowości Łajskiej w postaci tunelu. Nie miejsce jest dzisiaj, żeby jakby powiedzieć oceniać ten pomysł, zwłaszcza z tunelem pod Centrum Szkolenia Policji, no ale zostawmy to, jakby to powiedzieć, jak to Anglicy mówią, bez komentarza. I drugi wariant to jest szóstka, który tak naprawdę zakłada no bardzo, przepraszam za słowo, ruinę przejścia przez Legionowo. Ruinę dlatego, że zakłada wyburzenie znacznej części zlokalizowanych tam budynków, nawet również częściowo wyburzeniem parkingu Park and Ride, więc to też może jest to taka wersja, nie wiem, futurystyczna bardziej, bo nie wiem, czy ona jest w ogóle realna. W każdym razie niestety znowu zostaną ożywione te emocje pewnie i wszystko to, co się z tego rodzaju konsultacjami wiąże, bo jakby powiedzieć, sytuacja jest tego rodzaju, że na razie kolei nie dopuszczają, bo pytaliśmy o to, dyskusji nad jakimś, nazwijmy, kolejnym wariantem, który najbardziej chyba byłby to, żeby to ograniczyć jednak do przejścia przez Legionowo po starym torze i nie wchodzić gdzieś tam głęboko w jakąś tą nowe linię za ogromne pieniądze i do tego jeszcze nieprzewidywane w czasie, bo tak naprawdę nie wiemy, nie jest to określone, kiedy to będzie. Ale ja Państwa to o tym informuję. Nie jest to, jak wspomniałem, konsultacja, była to informacja. Będzie ta konsultacja uruchomiona w granicach przełomu lutego i marca. Temat, który chciałbym też zasygnalizować, tylko tak sygnalizując to, co prawda, proszę Państwa, jesteśmy na etapie roku szkolnego 22-23 i chyba dzisiaj się zaczął kolejny semestr, tak? Czyli jesteśmy na półroczu tego roku szkolnego, ale już oczywiście myślimy o tym, co będzie od września przyszłego roku, stąd też z tu mojej inicjatywy i prezydenta Legionowa doszło do spotkania, którego celem jest przede wszystkim poznanie swoich możliwości, jak zakładamy te możliwości, jeśli chodzi o nabór do kolejnego rocznika w przyszłym roku. Miasto określiło się, jakie te możliwości będzie próbowało zorganizować. Powiat też zadeklarował, jakie te możliwości będą. Oczywiście również zachęciliśmy tu poprzez prezydenta i moją osobę dyrektorów naszej placówki, czyli Liceum Konopnickiej i Liceum Legionowskiego, do współpracy, żeby współpracować ze sobą, raczej nie konkurować, przepraszam za słowo, nie podbierać nauczycieli, bo takie też się przypadki zdarzają. Więc myślę, że to jest też takie otwarcie kolejnego takiego etapu, żeby tych emocji, zwłaszcza w Legionowie, który jest przecież miastem, gdzie najwięcej tych uczniów skupia, można było na zasadach partnerstwa i wzajemnej lojalności współpracować. Poinformuję Państwa, że no jeśli chodzi o inwestycje, to jest sytuacja dosyć trudna. Przetargi, które ogłaszamy, no nie dają dobrych rezultatów. Mówię dobrych rezultatów w tym sensie, że kwoty są, ja chcę używać słowa kosmiczne, ale absolutnie nie do przyjęcia, ponieważ kilometr modernizacji drogi powiatowej dochodzi do absurdów, do 8 milionów za kilometr. 8 milionów za kilometr. To jest sytuacją, nie wiem, no nie chcę to określać, ale naprawdę nie tylko denerwującą, ale nie do przyjęcia, bo rozumiem, że już żeśmy przetrawiali 3 miliony z groszami, ale teraz te oferty są naprawdę bardzo wysokie. Zarząd postanowił ponowić te oferty. Czekamy na to rozstrzygnięcie, bo będziemy musieli podjąć pewne decyzje już niedługo, dlatego że jak Państwo wiecie, mamy również dofinansowanie z Polskiego Ładu i trzeba podjąć decyzje dotyczące wykorzystania tych środków i w jakim zakresie. Ale też są, o ile można w tym całym przedsięwzięciu powiedzieć coś dobrego, to otworzyliśmy również przetarg na budowę, czy na rozbudowę starostwa pod nazwą Centrum Usług Społecznych. I tutaj o dziwo Mamy oferty, która obejmuje konsorcjum trzech firm i o dziwo mieści się w założonym budżecie. Mieści się to wszystko w tych środkach, które mamy przewidziane i podejmiemy dalej decyzję, co z tym przetargiem robić. Państwa informuję, że zakończyliśmy przebudowę drogi 1801. Ja mówiłem w grudniu ubiegłego roku, że praktycznie inwestycja jest zakończona. Teraz trwają odbiory i sprawy kosmetyczne. Warto też wspomnieć, jest tutaj pan Mariusz Śledziewski, zapewne więcej by na ten temat powiedział, że nasza piłkarska reprezentacja powiatu uczestniczyła w styczniu w takim wyjazdowym turnieju w Wilnie. Miała oczywiście okazję do spotkania ze swoimi rówieśnikami, a ci rówieśnicy reprezentowali dosyć ważne, czy duże, czy słynne kluby, jak chociażby Juventus czy Borussię. I nie chcę powiedzieć, że na zakończenie, ale to też ważna sprawa. Dziękuję dzisiaj pani dyrektor Dorocie Góreckiej za tę kolejną edycję związaną z takim postępowaniem odpowiedzialnie społecznie. Chcę powiedzieć, że pani Dorota Wróbel-Górecka została zaproszona do pracy Rady Zatrudnienia Socjalnego i z rąk pani wiceminister otrzymała to powołanie, czego również, co oczywiście gratulujemy i też jest wyróżnieniem dla naszego Centrum Integracji Społecznej, Legionowskiego Centrum Integracji Społecznej. Większość Państwu pewnie informacji bardziej szczegółowych została przekazana w drodze elektronicznej, więc jeżeli byłyby oczywiście jakieś pytania, to służymy tutaj ewentualnie chęcią na jej odpowiedzi. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący.